Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, jakie programy teraz są obecnie realizowane w szkole?
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. W naszej szkole obecnie w tym roku szkolnym realizowane są dwa programy. Pierwszy to jest duży program, program, który nosi nazwę Mali Geniusze. Rozpoczął się on 1 września 2018 roku. Będzie on do końca tego roku szkolnego, jak i będzie obejmował przyszły rok szkolny. W Małych Geniuszach przede wszystkim są dwa takie aspekty. Pierwszy to dydaktyka, czyli są prowadzone zajęcia zarówno rozwijające umiejętności uczniów i wiadomości, jak również zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze. Drugi aspekt tego programu to jest zakup sprzętu i pomocy dydaktycznych, które są realizowane, wykorzystywane w ramach tego projektu, jak i później w trakcie dalszego funkcjonowania szkoły również będą wykorzystywane. Drugi projekt to jest tablica interaktywna. To jest projekt ogólnopolski. Polega on na tym, że zostały zakupione ze środków zewnętrznych, właściwie ministerialnych, dwie tablice interaktywne, do których szkoła również dołożyła pewną część, ale te tablice interaktywne mają przede wszystkim za zadanie pomagać w nauczaniu, w dydaktyce, jak również według mnie mają spowodować odciążenie plecaków. My poszliśmy w tym programie troszeczkę dalej. Otóż w tym roku szkolnym zakupiłem do praktycznie wszystkich klas u nas w szkole tablice suchościeralne białe. Do 4 klas zakupiliśmy jeszcze nakładki interaktywne i rzutniki i w połączeniu tych tablic suchościeralnych plus nakładek interaktywnych i rzutnika powstają również tablice interaktywne. Do czego to doprowadziło? Do tego, że w tym roku szkolnym na dwóch piętrach, czyli w 10 klasach, będziemy mieli praktycznie tablice interaktywne.
Najpóźniej, jeżeli, bo tutaj chodzi o rzutniki, na które czekamy, najpóźniej na wakacjach będą zamontowane, czyli od 1 września będą już funkcjonowały. W przyszłym roku budżetowym planuję zakup jeszcze do klas nauczania wczesnoszkolnego, początkowego, jak to dawniej mówiono, więc będzie praktycznie cała szkoła miała tablice interaktywne. Klasa, inaczej zajęcia, które odbywają się w danej klasie, to z jednej strony, tak jak powiedziałem, jest wykorzystywany środek multimedialny, ale z drugiej strony też jest dużą atrakcją, w cudzysłowie atrakcją, dużym zaciekawieniem i ułatwieniem przede wszystkim dla dzieci. No oczywiście program, rysowanie, pisanie i tym podobne jest wpisane w tablicach interaktywnych, natomiast też i nie ukrywam, można to zrobić również poprzez internet, więc dużo ciekawsze zajęcia będą w przyszłości przygotowywane niż obecnie. W naszej szkole niedawno odbyło się szkolenie dotyczące właśnie obsługiwania właśnie trzech urządzeń związanych z tą jak gdyby tablicą interaktywną. To przede wszystkim były tablice interaktywne, to były te nakładki interaktywne w połączeniu z rzutnikami, no i przede wszystkim monitory multimedialne. I myślę, że od 1 września 2019 roku będą one wykorzystywane. A mocno się i dużo się mówi o tym, żeby odciążyć plecaki, to przede wszystkim to jest element, który pozwoli na odciążenie plecaków. Dlaczego? Dlatego, że większość w tej chwili wydawnictw stosuje oprócz książek, które są drukowane dla ucznia, również e-podręczniki. I dla mnie wyświetlenie tego e-podręcznika na zajęciach spowoduje to, że uczeń nie będzie musiał nosić w plecaku takiej książki. Jeżeli ma 3 przedmioty, 4 przedmioty, no to jest to odciążenie na pewno tego plecaka, o którym się tak mocno i głośno mówi.
Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, jakie programy będą jeszcze realizowane w szkole?
W naszej szkole zostały jak gdyby napisane jeszcze dwa programy. Pierwszy program to jest program związany z zajęciami informatyczno-językowymi. Ten program został już zaakceptowany przez Urząd Marszałkowski i został on poddany do realizacji. Problem polega na tym, znaczy problem, nie ma problemu, tylko kwestia tego, żeby urząd podpisał umowę i ma być on realizowany od 1 stycznia 20 roku. Na czym on będzie polegał? Polega on na dwóch takich kwestiach. Pierwsza kwestia to jest zorganizowanie klasy wyposażonej w sprzęt komputerowy, ale też z dostosowaniem do zajęć nie tylko informatycznych, ale również językowych. Będzie to całkowicie nowo wyposażona klasa z stolikami, z komputerami, z programami w tym kontekście. Drugi aspekt jak gdyby tego programu to będą dodatkowe zajęcia, które będą się odbywały właśnie z informatyki i zajęć, jeżeli chodzi o języki. Tutaj przede wszystkim język angielski, ale nie wykluczamy również język niemiecki, bo drugi język jak gdyby u nas to jest obowiązujący od klasy siódmej język niemiecki. Kolejny program, który został napisany i czekamy na rozstrzygnięcie, to jest program związany ze stołówkami szkolnymi. Jest to program, który nosi nazwę
Posiłek w domu i w szkole.
tak, posiłek w domu i w szkole. Na czym on polega? Przede wszystkim polega on na tym, że doposaża on stołówki szkolne, jak i kuchnie w nowe urządzenia. Stołówki szkolne to przede wszystkim stoliki, krzesełka, natomiast kuchnie to jest sprzęt związany z przygotowywaniem posiłków. No, nie ukrywam, że szkoła ma troszeczkę lat, więc ten sprzęt, mimo że był zakupowany, uzupełniany, wymieniany, no też będzie powoli również wymieniany na nowszy. I mam nadzieję, że jeżeli te programy wszystkie wejdą, to będzie to z korzyścią przede wszystkim dla dzieci, jak i również i dla rodziców.
Panie dyrektorze, wiele dzieje się w szkole, również i na zewnątrz trwają prace.
Tak, nasza szkoła, jak pan widzi, kubaturalnie jest bardzo duża, jak również i teren, na którym szkoła jest posadowiona, no, również jest dosyć duży. Rozpoczęliśmy 2 lata temu powoli, sukcesywnie ten teren jakoś przystosowywać do nowych warunków, a szczególnie po termomodernizacji również szkoły. I w tym roku, jak i poprzednich latach zwróciliśmy uwagę szczególnie na boisko trawiaste. Znaczy nie tylko na boisko, robimy, jak pan widzi, też i tutaj zmiany, jeżeli chodzi o wejście zewnętrzne szkoły, główne wejście. Natomiast no, od jesieni 2017 roku rozpoczęliśmy prace związane z przetworzeniem, przekształceniem boiska asfaltowego, które było boiskiem do gry w piłkę ręczną, w boisko trawiaste. Kiedyś to boisko było dosyć mocno eksploatowane, ale po wielu latach, no niestety i normy tego boiska się zmieniły, jak i bezpieczeństwo uczniów również się zmieniło, więc postanowiliśmy to boisko zmienić, tak jak powiedziałem, na trawiaste. W 2017 roku, kiedy była modernizowana droga na Błażejów tutaj u nas w okolicy, dogadaliśmy się z firmą, szczególnie tutaj pan kierownik dogadał się z firmą, która za darmo nam sfrezowała i wywiozła ten asfalt do utylizacji, no bo nie ukrywam, że to naprawdę były duże koszty. W poprzednim roku, czyli w 2018, przywieźliśmy ziemię przy inwestycji związanej z Bukówką, ze zbiornikiem Bukówka. Pozyskaliśmy za niewielkie pieniądze ziemię, którą żeśmy przywieźli i rozplantowali. Według tutaj norm ta ziemia rok czasu musiała leżeć, żeby się to wszystko jakoś uleżało i grunt nadawał do dalszej pracy. W tym roku chcemy doprowadzić do tego, żeby zrekultywatorować ten grunt. Na czym on polega? Przede wszystkim doprowadzić do tego, żeby były odpowiednie spadki, żeby uzupełnić jednak troszeczkę ziemi, gdzie są ubytki, żeby nie było, jak to mówią w cudzysłowie, góry doliny przy grze, żeby ta płyta była tego boiska równa, posiać trawę, no i zamontować, zainstalować bramki, jak również z jednej strony piłkochwyty. No przede wszystkim bramki i piłkochwyty muszą mieć atest, więc musimy to zakupić łącznie z montażem, gdyż to jest jednak obiekt użyteczności publicznej. Tutaj nie ma mowy o zakupie sprzętu i urządzeń bez atestu. I myślę, że jeżeli by to wszystko się udało, to od 1 września 2019 roku, czyli można powiedzieć przyszłego roku szkolnego 2019-2020, dzieci by już i młodzież grała na tym boisku. Oczywiście zwróciliśmy się w tym roku do pani burmistrz, do pani skarbnik tutaj w urzędzie, jak i do rady o to, żeby Pewną kwotę pieniężną w granicach 16 tysięcy nam Rada dodatkowo przekazała na ten cel. My dołożymy, tak jak mówię, z naszych środków tutaj szkolnych środki na bramkę, na te piłkochwyty i myślę, że boisko naprawdę by funkcjonowało stosunkowo niewielkimi kosztami, jeżeli chodzi o całą zmianę tej struktury tego boiska, no, przez wiele, wiele lat.
Proszę powiedzieć jeszcze o przyszłych drobnych pracach w klasach.
Powiem tak, 2 lata temu rozpoczęliśmy nie tylko pracę na zewnątrz, tak jak przed chwileczką powiedziałem, ale też i pracę wewnątrz tutaj obiektu, budynku szkolnego. Między innymi rozpoczęliśmy malowanie korytarzy, a jak pan zauważył, korytarze no, mają dużą kubaturę, więc to rozpoczęliśmy poprzez zakup farb, poprzez malowanie pracownikami szkolnymi. Praktycznie kończymy tą pracę. Zostało nam tylko jeszcze szatnie do pomalowania, natomiast zaproponowałem również tu nauczycielom, że jeżeli wymalują klasy własnym sumptem, oczywiście ja zakupię farby i pędzle do tego malowania, natomiast jeżeli postarają się i zaangażują do tego celu rodziców, być może starszych uczniów, to ja po prostu, tak jak mówię, zakupię farby, no i takim sumptem odnowimy powoli, powoli również klasy. Tutaj też i muszę powiedzieć, że takie dwie klasy już zostały w taki sposób odnowione, ale jedna klasa przez byłych uczniów, obecnie rodziców pracujących w firmie czeskiej, właśnie w tym roku szkolnym już taką klasę odnowiła i zadeklarowała się teraz 7 czerwca, że też dodatkowo dwie klasy zostaną jak gdyby wymalowane. Jedna z tych klas to będzie pracownia informatyczna, dlatego że tutaj wymienimy sprzęt komputerowy, on jest już dosyć stary i trudno by było jak gdyby modernizować go. Staramy się zakupić nowszy sprzęt, który na dzień dzisiejszy będzie dobrze funkcjonował przez kilka lat, jak nie więcej. Natomiast drugą klasę jeszcze nie podjęliśmy decyzji, natomiast no, w sumie będą to już 4 klasy. Jakby tak poszło dalej, myślę, że za 2 lata, 3, no, szkoła by była całkowicie odnowiona.
Panie dyrektorze, już niedługo jedna chyba z ważniejszych imprez, wydarzeń w szkole.
Tak, i tutaj, drodzy Państwo, 14 czerwca odbędzie się nasz w szkole, jak już od wielu lat, tak zwany Polonez nocą. Serdecznie zapraszam na tą imprezę. Jest to dosyć duża impreza. Rozpoczyna się o 22 polonezem uczniów kończących, będących w trzecich klasach gimnazjalnych i w tym roku ósmej klasie szkoły podstawowej, czyli uczniów kończących naszą szkołę. Natomiast chciałbym powiedzieć, że no to rozpoczęcie de facto rozpoczyna się godzinę wcześniej, bo zanim człowiek czy ktoś, kto chce obejrzeć tą właśnie imprezę pod nazwą Polonez nocą, przyjdzie na salę, to musi przyjechać, wejść. Dlatego jest to powiązane również ze zmianą scenerii i tutaj w szkole, i na sali gimnastycznej. I mówię, serdecznie zapraszam. Głównym organizatorem tej imprezy jest pan Damian Skorupiński, jak również inni nauczyciele również mu pomagają przy tak dużej imprezie, jaką jest Polonez nocą. Serdecznie zapraszam 14 czerwca, godzina 21, rozpoczęcie od 22. Myślę, że będzie to bardzo ładna impreza, nie tylko do obejrzenia, ale również być może kiedyś ktoś będzie to naśladował dalej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.